Dzień dobry, kochani. Będziemy dzisiaj masowali tego oto jegomościa, bo potrzebuję bardzo tego, jest niezwykle spięty.
Tak.
Widać zresztą. Ale zanim to się stanie, muszę się napić Miller Milch. I to nie jest reklama. Bardzo lubię.
Edycja limitowana.
Tak, o smaku brownie. To po prostu smakuje jak Miller Milch czekoladowy.
Brownie.
Ale wiadomo, brownie brzmi lepiej i ciekawiej i w dodatku edycja limitowana.
No. To jest taki chwyt reklamowy, no.
No, takie chwyty marketingowe oczywiście, ale nie stresujmy się zakłamaniem marketingu.
No właśnie.
Skupmy się na relaksie. Mamy taki mięciutki pędzelek.
Relaks.
Tata, wiesz, że za chwilę ten pędzelek będzie w kontakcie z twoją skórą.
O, już się cieszę, że się odprężę.
No, będzie super. Dobrze, tak.
Tak, fajnie, fajnie.
Zrelaksuj się, wy również się zrelaksujcie. Może troszkę bliżej, żeby było słychać, jaki to jest fajny dźwięk, kiedy ten pędzel przejeżdża po twoim zaroście.
Bardzo fajnie taki. Łaskocze mnie tak fajnie. Ajajaj.
Fajne, prawda? I też jest bardzo fajne takie punktowe dotykanie.
O.
Patrz, zamknij oczy, patrz. Czujesz to?
O, czuję się taki. O, fajne, taki ciekawy.
Bo to też działa w taki sposób, że nie wiesz, gdzie ja cię dotknę.
No właśnie.
I to jest podobnie w sumie jak z łaskotkami, nie?
O ja, aż mnie tak wstrząsa takiego.
Ale serio.
No taki pobudza receptory.
A czy was też to wstrząsa? Czy was to wstrząsa? Ej, a bo też mi zrób, bo skoro to jest takie przyjemne, to ja też bym, też bym chciał.
Za uszki może taki.
Tak. O Boże, ja za uchem mam bardzo wrażliwe nerwy. To matko, matko boska.
Tak, w uszku środku tak.
Oj! To było jednocześnie przyjemne i nieprzyjemne, nie wiem.
Delikatnie. Takie.
Dziwne to.
A teraz tu tak trochę po szyi przejdziemy. A i tu z drugiej strony. Cyk. I teraz tu po tych krótkich włoskach. Cyk, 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 cyk. Dobrze? A teraz może?
A tak, a tak punktowo, tak jak ja ciebie, tą, tą drugą stroną.
A, punktowo, punktowo. Drugą stroną punktowo.
Tak.
Uwaga.
Tylko się boję.
Nie, na mnie to jakoś nie działa. To albo to jest e, wina tego, że ja nie... Po prostu na mnie to nie działa, albo, albo, albo ty to źle robisz.
A, nie umiem się, nie umiem się odprężyć.
Albo ty to źle robisz.
No nie, ja nie jestem wprawiony w tego typu sprawach, no.
Może nie masz takiej wprawy. Słuchaj, tata, patrz co tu mam.
O co to jest?
To jest taka czapka mikołajowa, czapka.
Czapka niewidka.
Ona jest bardzo taka mięciutka, czujesz to? Taka, ten materiał jest taki aksamitny.
A, taki woda.
I teraz zamknij oczy, poczuj to.
A,
Co lepsze, to czy pędzelek? Co lepsze?
no, nawet wydaje mi się, ta czapeczka jest lepsza.
A serio?
No, serio, serio, o, tak fajnie. Superancko, ja cię kręcę. Jo. Czuję się jak w siódmym niebie, o, jak pięknie.
W ogóle powiedziałem chyba na początku tego filmu, że to będzie masowanie, ale to chyba złego słowa użyłem, po prostu, nie wiem, głaskanie.
Łaskotanie.
Bo nie wiem, jaki tytuł dać. Dajemy sobie nawzajem ciary. Może na przykład coś takiego. Ja i tata dajemy sobie nawzajem ciary. To jest dobry tytuł.
O.
I przy okazji wam też dajemy ciary, mam nadzieję, że też nie możemy być tacy zajęci też sobą, trzeba też naszych cebulaczków zrelaksować. A teraz ty spróbuj, skoro już tak sobie robimy nawzajem relaksik, to zobaczmy.
Zobaczymy, jak to cię wziąć. Bo tu oczki zamknij.
Moje...
Czekaj. Cyku.
Ale czemu po, czemu po, po powiekach? Na, powie, na powiekach to nie działa. Chyba, chyba wolałem, jak było za uchem.
O, za ucha.
Nie mogę. O, tutaj.
Za uszkiem.
Tak, o Jezu. Ej, poczułem aż na stopie, to poczułem taką falę, która przeszła przez szyję, klatkę, nogę.
Fala sejsmiczna.
A S M R snitch. A S M R-owa fala. A S M R, A S M R sniczna. Co? Dobra, dobrze, może. Tata, słuchaj, tak.
Wystarczy, co?
Tata, jesteś królem.
Jestem królem czego? Łaskotania.
Tak.
Królem łaskotek.
A skoro jesteś królem, to muszę cię jak najlepiej zrelaksować. Mam dla ciebie, tata, to będzie najlepsze. Patrz, jakie to jest fajne biurko.
Superackie.
No. Dostałem to piórko od Miłosza, wiesz, rok temu, na urodziny.
Od Miłosza?
Tak, dostałem od niego wiele rekwizytów takich do A S M R.
O, o.
To był bardzo fajny prezent.
Popatrz, popatrz.
Pozdrawiamy Miłosza. Miłosz też ostatnio był kamerzystą u mnie w Carrefourze.
Pozdrawiamy.
Miłosz to jest spoko, spoko ziom. Ogółem. Tak. Dobra, tata. Możesz mieć otwarte bądź zamknięte oczy w zależności od twojej preferencji.
O, to jest fajnie. Też piękne uczucie. O.
Nie wygląda. Nie wyglądasz, jakby ci się to podobało.
Podoba mi się to. <laughs> Bardzo mi się to podoba.
Prawda?
Oczywiście, ja cię kręcę, no pięknie, pięknie. Uuu, aż mnie tak łaskocze. Fajnie łaskocze, tak. Fajnie. Fajne odczucie.
A teraz ja chcę.
Dla ciebie, słuchaj.
Teraz ja chcę, uwaga.
Łaskocze mnie, ale lepiej tak po uszkach. Po uszku, po uszku. Uszka, uszka.
A jakbyś też drugie, bo jestem ciekaw, czy mam tak samo uwrażliwione.
A, drugie ucho. Drugie ucho tam. Cyk, cyk, cyk. Jak to?
Oj, tak samo, nawet bardziej, o.
O, drugie ucho, drugie. Ciekawe, nie?
No, no. Mm.
I tak pięknie.
Ojejku.
Po uszku i po uszku.
Ej, ale też fajne są ciarki tutaj, wiesz, na czubku głowy. Nie wiem, czy ja ci robiłem na czubku głowy, ale teraz mi się przypom- przypomniało mi się, że też tutaj właśnie fajnie to.
Nie do czubki głowy, nie?
Też by się przydał taki masażer. Kiedyś miała Janka, na, e, kiedyś mi robiła też na odcinku masaż, taki masaż. Muszę takie coś kupić, bo to jest też przekozackie.
O, Janka, to Janka, mów tu youtuberka Janka.
<laughs> Tak.
Pamiętam ją.
Ja też, ale ty nigdy jej nie poznałeś.
Osobiście nie, ale poznałem ją na ekranie.
No, to wystarczy. Tata, teraz przyjemny dźwięk nożycy. No, noży, nożyczek, tylko trzeba uważać, żeby cię nie pokancerować.
Wszystkie. A co będę mi coś obcinać?
E, obok ucha, bo za... Jak to brzmi? Z drugiej strony.
No, takie... Takie skrobo... Takie...
I czy jest to przyjemne?
To taki odgłos, jakby coś chrobotało.
Jest to przyjemne, czy nie?
Tak jakby coś... No, no, to takie ciekawe dźwięki. Tak jakby...
Dobrze. To tobie nie będę pozwalać robić tego na mnie, bo ty mnie jeszcze skrzywdzisz.
No, mogę ci niechcący obciąć ucho.
Chcący, niechcący, nie wiadomo jak to wygląda u ciebie tak naprawdę. Dobrze.
O,
Teraz będę przykładać pistolet.
pistolet.
Tak, zamknij oczy, powiedz, czy to cię relaksuje.
Tak delikatnie. Jak? Tak punktowo, czy to jest...
To ciekawe, ciekawe, no tak.
Czy jest, czy, czy są ciarki? Czy nie za bardzo?
No tak średnio powiem.
A to nie wiem, to nie.
Aż takich ciarek tutaj nie, nie, nie ma.
A jakby użyć kwiatka?
Kwiatek.
Jak?
No. O kwiatkiem to już by było lepiej, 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 tak. O, kwiateczkę tak, bardzo ładnie. Kwiatek.
Kwiatkiem lepiej.
Lepiej, lepiej.
Teraz to spróbuję kwiatkiem.
Róża.
Biała, biała róża.
Biała róża.
Ja ogółem jestem fanem róż.
Tak.
Uwielbiam róże.
No. Ale to jest sztuczna niestety. Bo prawdziwa to by tak jeszcze były odczucia lepsze.
O, bardzo fajnie. Róża jest cudowna.
Róża.
Kiedyś byłam różą, lecz nie jestem teraz.
Raz.
Znasz to?
Tam.
Kiedyś byłam różą twoją,
To jest Edyta Górniak.
coś tam twojego serca.
Coś tam było, ale nie pamiętam, nie znam słów niestety.
Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg, miły. Musiałem, przepraszam. Okej, um, czy coś jeszcze mam? Mam jeszcze taki jeżyk, ale nie wiem, czy on będzie fajny.
Jerzyk.
To on się bardziej nadaje do takiego rozmasowywania spięcia.
O właśnie, tak, o, o, o. Tak, tak, to, o to jest właśnie, o właśnie. Rozmasować, tak, tak, to obolałe.
Po twarzy tym jeździć to nie, to nie jest przyjemne.
Nie, nie, to po plecach obolałe, obolałe ramiona i plecy, tak, tak, o właśnie, to jest to.
Po ramionach. Tutaj.
To jest to właśnie, właśnie, właśnie. Bośmy zapomnieli właśnie masować plecy. A to jest też bardzo ważne.
Bo na początku mówiłem o masażu, a potem jakoś w końcu tego masażu nie było.
No właśnie, myśmy się ten skupili na głowie. Ale plecy, o, tu są piękne odczucia.
Tak, Bo ty za bardzo się już teraz w tym wieku nie ruszasz, że ruszasz się nogami, chodzisz.
Nogami, ale plecy mam trochę zastygnięte.
Ale, ale reszta nie, ro, nie rozciągasz się, nie ćwiczysz w żaden sposób, ani nic takiego.
Nie rozciąga, nie, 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 nie. Nie, nie chodzę na siłownię niestety.
No to tragedia.
I teraz są tego efekty, oj, oj, oj. Ale coraz lepiej czuję, o, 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 taki po tym masażu, tak jestem bardziej ożywiony.
No dobrze. To co, to chyba kończymy ten odcinek. Było bardzo relaksująco, myślę.
Kończymy. Było fajnie.
Fajnie. To papatki.
Trzymajcie się.